Czy istnieje niebezpieczeństwo wpadnięcia do wody przy przechodzeniu przez trap, wchodząc na jacht? Czy istnieje niebezpieczeństwo, że wpadniemy do wody, gdy przechodzimy na jacht przez jego burtę lub przechodzimy przez kilka jachtów, by dostać się do swojego jachtu, gdy stoją burtami do siebie? Na to pytanie odpowiemy w podcaście, ale odpowiemy sobie też na to, w jaki sposób nie dopuścić do takiego niebezpieczeństwa. Zapraszam na podcast. Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Zapraszam do analizy wypadków morskich. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy znów z pokładu jachtu. Dlatego na wstępie od razu przepraszam za wszelkie niechciane dźwięki, które mogą pojawić się w nagraniu. Nie zależą od nas i nie wszystkie uda się usunąć w postprodukcji. Choć całe szczęście, że udało nam się znaleźć miejsce w porcie i też dziękuję z góry załodze, która dała mi godzinę, dwie swobody w mesie, by nagrać dla Państwa dzisiejszy materiał. A materiał jest ważny. Kontynuujemy podcast i wypadek, który pojawił się na naszym kanale kilka dni temu. To ważny, pouczający wypadek i nie chcemy, by przeszedł bez echa. Chcemy, żeby ten dramat, który niewątpliwie przeżyła rodzina osoby, która zginęła w wypadku, mógł nie pójść na marne, byśmy my na jego podstawie czegoś się nauczyli, byśmy wyciągnęli z niego mądre wnioski, by w przyszłości się nie powtórzył. Na początek zatem zróbmy skrót z wydarzeń, o których opowiedzieliśmy Państwu w poprzednim materiale. To był zwykły jesienny wieczór, w zasadzie już noc po zapadnięciu zmroku. Sporo wilgoci i też niska temperatura, oscylująca wokół raptem kilku stopni. Tego wydawałoby się normalnego dnia, około godziny 0:44, 9 listopada 2013 roku. Kapitan statku rybackiego Horizont 2 wpadł do wody w marinie Royal Queen North Shields podczas wsiadania na statek rybacki New Dawn. Kapitan spędził wieczór na lądzie i wracał na swój statek. A jego statek był zacumowany na zewnątrz kutra New Dawn. Wszedł na New Dawn i próbował wspiąć się na barierkę pokładu, by przez nią przejść. Wtedy poślizgnął się i upadł. Świadkiem, na szczęście, świadkiem wypadku był nocny dyżurny, Bosman. I to właśnie on podniósł alarm. Kapitan został wydobyty z wody przez załogę łodzi ratunkowej, która stacjonowała niedaleko. Jednak zajęło to kilkadziesiąt minut. Wbrew trudnościom dość szybko został objęty opieką ratowników. Zanim jednak zabrano go do szpitala, zanim tam dotarł, stwierdzono jego zgon.
To niefortunne i przykre, jak prozaicznie zginął kapitan kutra morskiego, a przecież od niego wielokrotnie zależało życie jego załogi, bezpieczeństwo jego kutra i nigdy nie zawiódł, bo tym razem zawiodło bardzo dużo rzeczy. Śledztwo wykazało, że chociaż ustalenia dotyczące wejścia na pokład New Dawn i Horizon 2 były zgodnie z powszechnie panującą praktyką branżową dla małych kutrów cumujących podobnie jak oni, jednak mimo, że była to powszechna praktyka, była ona z gruntu z założenia niebezpieczna. Zasady bezpieczeństwa określone dla kutrów rybackich, a tym bardziej i to przede wszystkim zasady dotyczące spożywania alkoholu przez członków załogi, jednostki, jak również kapitana na kei, bez względu na to, czy są na wodzie, nie były przestrzegane. Wszystko to przyczyniło się do tego, że sam wypadek stał się sztandarowym wypadkiem, by pamiętać o tym, że jednostka przebywająca na wodzie, nawet gdy jest w bezpiecznym porcie, wolna od pływów, nawet gdy jest wolna od stanu morza i siły wiatru, nadal jednostką morską, na której należy przede wszystkim przestrzegać zasad bezpieczeństwa. I nawet jeżeli praktyka wokół nas wskazuje na to, by zachowywać się w sposób niebezpieczny, to my mamy być trochę mądrzejsi od tego, co robią inni. Przyjrzyjmy się szczegółom tego wypadku. Czy można było do niego nie dopuścić lub czy w przyszłości można podobnym zapobiec. Czy zatem specyfika tego portu powodowała, że osoby, które cumowały burtą do kei, były w niebezpieczeństwie? Czy też taka sytuacja występuje w wielu miejscach? Niestety ta druga odpowiedź jest prawidłowa. Otóż w porcie, o którym mówimy, aby uzyskać dostęp do miejsc, gdzie cumują statki rybackie, na środkowych molach, tych najbardziej bezpiecznych, czyli wolnych od pływów, zatem na pomostach pływających, rybacy musieli wspiąć się na jednometrową barierkę bezpieczeństwa. Barierka bezpieczeństwa była na stałe zamocowana w odległości 1,5 metra od krawędzi molo. Prozaicznie miała na celu zmniejszenie ryzyka wypadnięcia osób na zewnątrz do wody. W barierkach ani bramkach nie było żadnych przerw umożliwiających dostęp dla osób, które zacumowały po jej drugiej stronie. Przyjętą praktyką w większości portów jest to, by wspinać się na te barierki, przechodzić przez nie, by dostać się do miejsca cumowania statków. Sama marina była oświetlana nocą dość dobrze. Oświetlało ją 7 dużych lamp sodowych o mocy 250 W, które były rozmieszczone wzdłuż parkingu przy marinie. Środkowe molo, najbardziej bezpieczne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w stosunku do pływów, dla odmiany miało bardzo niskie oświetlenie. Otrzymywało tylko pewne oświetlenie z lamp stoczni i wejścia do śluzy. Otóż niestety na pobliskich pontonach pływających, gdzie parkowały jachty rekreacyjne, były tylko lampy oświetlające nisko, tuż przy poruszających się osobach. Światło tego nie starczało nawet na oświetlenie samych pomostów dla jachtów rekreacyjnych. Zatem pomost niknął w cieniu, a toń wody była praktycznie nieoświetlona.
Same te powody były jedną z przyczyn tak długiego czasu, zanim udzielono pomocy osobie, która wypadła do wody. Jak wygląda ocena ryzyka samego kutra Horizont 2? Zasady angielskie, ale również dobra praktyka morska mówi o tym, że to właściciel lub też kapitan musi ocenić i wystarczająco przygotować się do możliwości ryzyka związanego z eksploatacją statków, ale z jachtami nie jest inaczej. Właściciel Horizont 2 dołączył w 2013 roku do Stowarzyszenia Osób Posiadających Kutry Rybackie, zarządzającego również bezpieczeństwem. Samo stowarzyszenie pomogło właścicielowi na opisanie i dokonanie oceny ryzyka wchodzenia na pokład. Otóż ryzyko wypadnięcia za burtę zostało ocenione jako wysokie. Skutkiem takiego upadku mogło być utonięcie na skutek obrażeń i kontaktu z zimną wodą. Po ocenie ryzyka próbowano stworzyć sytuację, która może to zminimalizować i stworzono zalecenia, które obejmowały. Po pierwsze, załoga musi mieć możliwość wchodzenia na pokład i schodzenia z pokładu parami. Po drugie, na statku obowiązuje zasada braku alkoholu i załoga musi się do niej stosować podczas pobytu na lądzie i na statku. Powrót na statek może nastąpić tylko dla załogi trzeźwej. Określono również, że statek może cumować przy drabinie lub też jakiejś barierce, ale tylko wtedy, gdy pokład i miejsce transportu na ląd będzie dobrze oświetlone. No i oczywiście jako czwarte oznaczono to, że załoga przemieszczając się z pokładu na ląd i odwrotnie, absolutnie musi być w dobrym obuwiu, trzymającym piętę i nie wchodzą w grę żadne klapki, japonki i tego typu podobne obuwia, które czasami zakładamy, by stopy odpoczęły po długotrwałym rejsie. Możemy je założyć, ale dopiero na lądzie. Niestety w wyżej wymienionym wypadku, mimo zaleceń, tak naprawdę nie stosowano żadnego z tych zaleceń. A czy stosujemy je w ogóle na jachtach? Czy myślimy o tym, że niebezpieczeństwo wypadnięcia między jednostki lub po prostu za burtę, spadnięcia z trapu jest realne? Myślę, że każdy z nas kiedyś przeżył taką sytuację na pokładzie jachtu, że ktoś z trapu wypadł do wody. Być może nawet ktoś z burty wypadł do wody. Mam szczerą nadzieję, że macie tylko wspomnienia takich wypadków, które zakończyły się po prostu zmoczeniem, czasem utratą telefonu. Jednak jak słyszymy, nie zawsze tak musi być. Podobne wypadki mogą skończyć się naprawdę źle. Zatem warto by przemyśleć, czy na przykład rzeczywiście załoga przemieszczająca się po trapie albo między jachtami stojącymi bokiem do kei nie powinna poruszać się dwójkami. Czy załoga nie powinna być wyposażona w dodatkowe źródło światła, system kontaktu i oczywiście nie powinna kontrolować swojego obuwia. Powinniśmy również ostrzec załogę o ryzyku upadku i spadku z trapu i z burty.
A najważniejsze, powinniśmy również przedstawić załodze zasady dobrej praktyki morskiej, które występują na statkach, a na jachtach rekreacyjnych są po prostu dobrą praktyką morską. Transport z lądu na jacht jest zawsze trochę niebezpieczny, zatem załoga powinna być trzeźwa. Niestety, w opisywanym i analizowanym przez nas dzisiaj raporcie angielskiej Państwowej Komisji do Spraw Wypadków Morskich stwierdzono, że ani na kutrze Horizont 2, ani na kutrze Dunaum oczywiście nie zastosowano dodatkowego oświetlenia przy wejściu na pokład. Ponadto śledztwo wykazało, że kapitan wchodzący na statek posiadał na nogach klapki. I z całą pewnością one nie przyczyniły się do tego, że wypadek nie miał miejsca. Zatem czy wypadek, który wydarzył się na kutrze Horizont 2, to odosobnione wydarzenie, które po prostu było losowym wypadkiem, czy też podobne wypadki zdarzają się częściej? 2 kwietnia 2000 roku statek rybacki Astra 2 schronił się przed złą pogodą w porcie Sky. Załoga, jak to często, na jachtach również, udała się wieczorem do pubu. Po powrocie musieli przejść przez 6 innych statków, by dotrzeć do swojego. Takie sytuacje zdarzają się systematycznie, chociażby na wyspie Christiansson. Było ciemno i nie było sztucznego oświetlenia. Słyszano, że dwóch członków załogi wypadło do wody. Pomimo próby ich uratowania, nie zostali wyłowieni z wody żywi. Warto również wiedzieć, że od tamtego czasu Anglia zarejestrowała 17 podobnych wypadków śmiertelnych, które miały miejsce tylko podczas wchodzenia i wychodzenia na pokład brytyjskich małych kutrów. Wszystkie miały miejsce w porcie. Spośród nich co najmniej 10 wskazuje na alkohol, który był dodatkowym czynnikiem przyczyniającym się do wypadku. To, czy załogi zawsze wracają z miasta trzeźwe na jacht, to chyba nie muszę nikogo pytać. I nikt oczywiście nie nakłania ani w Anglii, ani w Polsce załóg albo jachtów do prohibicji, albo załóg do bycia abstynentami. Namawiamy wszystkich do tego, by być rozsądnymi żeglarzami, bo bycie żeglarzem wymaga rozsądku. W latach 1992 do 2011 w Anglii odnotowano 22 wypadki śmiertelne wśród rybaków, których statki znajdowały się już w portach na brzegu. A co tragiczne i dramatyczne, jest to 20% wszystkich wypadków śmiertelnych, jakie przydarzyły się w tym okresie czasu rybakom. Przyjrzyjmy się natomiast następnemu. Zobaczmy, czy tę sytuację można przez analogię zastosować również do bezpieczeństwa jachtów rekreacyjnych. Ja mam swoje zdanie na ten temat. Zdanie słuchaczy myślę, że wyrobi się samo i mam nadzieję, że będą one podobne.
26 lutego 2013 roku kapitan 18-metrowego kutra rybackiego zacumował po stronie pływowej śluzy w tej samej marinie, w której wydarzył się nasz wypadek, marinie Royal Queen. Spadł z drabiny na ścianie pomostu między łodzią a ścianą pomostu. Próbując się wspiąć z powrotem na pokład po powrocie z wieczoru spędzonego w lokalnym pubie. Nie mogąc wydostać się z wody, kapitanowi udało się przetrzymać drabinie na ścianie pomostu. Został przy niej znaleziony 45 minut później przez załogę i personel mariny. Minęło kolejne 45 minut, zanim jednostka SAR-u dopłynęła do tego miejsca. Cierpiał na głęboką hipotermię, ale wyszedł ze szpitala po kilku dniach. A ten wypadek miał miejsce dokładnie w tej samej marinie, niemalże w tym samym miejscu. Mało tego, w miejscu dużo mniej bezpiecznym, bo narażonym na pływy. Przyjrzyjmy się zatem już teraz wprost, jakie przyczyny wykazała Państwowa Komisja do Spraw Badania Wypadków Morskich. Otóż komisja wykazała, kapitan James utonął, ponieważ wpadł do doku i uległ skutkom szoku termicznego, zanim udało się go wyciągnąć z wody. Upadł, ponieważ stracił równowagę, ślizgnął się i stracił chwyt, próbując wspiąć się na barierki ochronne pokładu wewnętrznego kutra New Dawn. Nastąpiło opóźnienie w ratowaniu Jamesa, ponieważ nie można było go zobaczyć w przerwie między kutrem a środkowym molo. Molo nie było wystarczająco wyposażone w narzędzia ratunkowe, było też niedoświetlone. Łódź ratownicza potrzebowała aż kilkudziesięciu minut, by dostać się do mariny. Kapitan James najprawdopodobniej poślizgnął się na barierce, na której osadziła się szadź. Temperatura tego dnia miała raptem kilka stopni, a wilgotność była bardzo duża. Stopa, na której stał, wyślizgnęła się spod niego i przyczyniła się do utraty przez niego uchwytu w górnej części ciała. Puścił też w końcu dłońmi. Chociaż uważano, że James jest w dobrej kondycji zdrowotnej, stwierdzono, że być może do jego wypadku przyczyniła się również sytuacja, że w tym samym roku skręcił swoją stopę. Może łatwiej wtedy stracił niestety równowagę. Tego jednak nie wiemy. Kapitan James wypadł przy pierwszym kutrze, który stał tuż od brzegu, ale tą samą drogę musiałby pokonać, chcąc wejść na własny kuter. Zatem nawet jakby pokonał tą pierwszą przeszkodę, być może wypadłby przy przeszkodzie drugiej. Na pewno wpływ miało też to, że był zmęczony. Był to jego kolejny dzień pracy. Wracał do swojego kutra po wielu godzinach pracy, ale też po wielu godzinach spędzonych w barze. Jak to wprost mówi komisja, z całą pewnością ilość alkoholu w jego krwi nie pozostała bez wpływu na skutki tego wypadku i nie można jej bagatelizować. Co do ratunku, niestety możliwość jego uratowania została poważnie utrudniona przez kapitan James, jak to wykazały późniejsze oględziny. Wpadając w tę przestrzeń między kutrem a molem, uderzył się w głowę i stracił przytomność.
Niestety, mimo że bosman portu widział tę sytuację, gdy podbiegł do tego miejsca, nie widział nic w wodzie. Bosman niestety nie miał przy sobie latarki, nie miał również środków komunikacji, niewiele mógł zrobić. Co więcej, nigdzie w pobliżu bosmana nie było sprzętu, który mógł wykorzystać, by pomóc osobie, która była w wodzie. I chociaż zaalarmowana przez osobę trzecią straż przybrzeżna przybyła dość szybko, musiała czekać, aż najpierw podniosą śluzę, później aż wydobędą człowieka z między kutra a mola, co wcale nie było łatwe. Trwało to w sumie 28 minut i był to czas, który był zbyt długi, by uratować tego kapitana. Niestety, co już kilkakrotnie podkreślano w tym właśnie raporcie, ten sposób cumowania i transportu załogi i kapitanów z ich jednostek na ląd był powszechną praktyką. To nie była to praktyka ani mądra, ani dobra, ani bezpieczna, tylko powszechna. Każdy z kapitanów mógł te zasady udoskonalić. To, że inni robili tak i to może od lat i nikomu się nic nie stało, ale nie znaczy, że jest to bezpieczne. I o tym należy pamiętać. Dobra praktyka morska, stworzona przez setki albo i tysiące lat doświadczeń marynarzy, uczy nas, że mamy być rozsądni, mądrzy i nie do końca mamy zwracać uwagę na to, co robią inni. Gdy wychodzą w morze, bo jest sztorm, to jest to ich sprawa. Gdy robią jakiekolwiek inne rzeczy, które my uważamy za niebezpieczne, powinniśmy ich nie powtarzać. Gdyby załoga jednak chciała powtarzać te rzeczy, pamiętajmy, kapitan to nie zupa pomidorowa. Nie każdy go musi lubić. Mamy go szanować, ma wzbudzać szacunek, a zrobić to tylko wtedy, gdy na pokładzie jachtu będziemy się zachowywać bezpiecznie, bo każdy znajdzie jakieś wytłumaczenie, gdy coś się wydarzy niedobrego. Ważne, żebyśmy znaleźli powód, by do tego nie dopuścić. Warto pamiętać, że Państwowa Komisja do Spraw Badania Wypadków Morskich angielska nie zbagatelizowała tego, że kapitan wracał na pokład nietrzeźwy. To zdarza się nagminnie, ale nie jest to dobrą praktyką morską. To tylko powszechną praktyką. Otóż raport toksykologiczny wykazał, że stężenie alkoholu we krwi kapitana przekroczyło dopuszczalny limit o ponad 2,5 raza. Jak łatwo się domyśleć, to nie był pierwszy raz kapitana Jamesa, w którym w podobnym stanie wracał z pubu do portu. To właśnie sprowokowało bosmana do tego, by go obserwować, by pójść za nim. I akurat to mu pomogło, bo prawdopodobnie w innym wypadku zostałby znaleziony po kilku godzinach. Otóż jakie są skutki działania alkoholu na organizm? To, jak wszyscy wiemy, zależy od wielu czynników. Od wieku, płci, metabolizmu, czasem poziomu stresu, czasem ilości spożywanego alkoholu na co dzień. Niemniej jednak skutki te można ogólnie uznać za upośledzające umiejętności koordynacji ruchowej i osądu. Wpływają też na zdolności poznawcze, spowalniają czas reakcji oraz zmniejszają widzenie peryferyjne, a szczególnie nocne.
Alkohol zdecydowanie wpływa na nastrój danej osoby. Zmniejsza poziom lęku, rozluźnia zahamowania, zwiększa irracjonalny poziom pewności siebie. Jak to mówimy na morzu, często osoby podpite uważają, że są nieśmiertelne, a niestety nie są. Przyjrzyjmy się, do jakich wniosków doszła komisja i do jakich zaleceń, by w przyszłości podobny wypadek się już nie powtórzył. Myślę, że te wnioski można z łatwością przenieść na sytuację, która mogłaby analogicznie wydarzyć się na jachtach rekreacyjnych. Podobne wypadki, upadki z trapu i z burty na jachtach rekreacyjnych nie są najczęściej analizowane i nie tworzą statystyki. Jednak pewnie byłaby zatrważająca w porównaniu do kutrów, na których pracują jednak osoby zawodowe. Skutki tych wypadków, nawet niebezpieczne, trzymują się na raportach karetek, firm ubezpieczeniowych, czasem policji i nie docierają do nas. Jednak każdy z nas może sobie łatwo wyobrazić, że podobny wypadek na jachcie rekreacyjnym skończyłby się podobnie. Zatem jakie wnioski i spostrzeżenia oraz zalecenia zaleca Państwowa Komisja do Spraw Wypadków Morskich w podobnych sytuacjach? Niestety po wpadnięciu do wody, po uderzeniu w głowę, jedyną szansą na powrót do zdrowia było natychmiastowe zastosowanie resuscytacji u kapitana Jamesa po natychmiastowym wyjęciu go z wody. Niestety bosman nie miał dostępu do takich narzędzi, nie miał nawet latarki. Nie był w stanie również zejść po molo do miejsca, gdzie był kapitan w wodzie. Jest ten problem również ratownicy. Fakt dodatkowo, że barierki były mokre, miejsce cumowania nie było doświetlone. Kapitan mógł cierpieć na skutek urazu stopy. Dodatkowo był nietrzeźwy. Z całą pewnością przyczyniło się to do wypadku i do jego ostatecznych skutków. Otóż niestety pokonanie drogi na własnej jachty nie było łatwe. Aby wrócić na pokład, kapitan musiał wspiąć się na 3 barierki ochrony, przejść przez 2 niebezpieczne szczeliny nad wodą. Było to z założenia niebezpieczne. Bez środków dodatkowej ochrony, bez światła, bez nikogo, kto by go obserwował. To, że wydarzyło się to po tak długim czasie, że ten wypadek miał miejsce, to i tak szczęście. Ale to oczywiście nie wszystko. Komisja wprost stwierdziła, że szczególnie, że w tej właśnie marynie 9 miesięcy wcześniej miał miejsce identyczny wypadek. Niepoprawienie bezpieczeństwa w marynie to już błąd, którego nie powinno się zignorować. Tak, oczywiście na pokładzie kutrów, które uczestniczyły w tym wypadku, również wewnątrz portu, który uczestniczył w tym wypadku, wprowadzono ścisłe zalecenia, które później skontrolowano, by do tego wypadku w przyszłości nie dopuścić. Jednak czy podobne zalecenia zrealizują inne porty i inni kapitanowie, i inne załogi, to już zupełnie inna historia. W tym porcie zmieniło się, by do tego wypadku w przyszłości już nie doszło. Otóż zmuszono port, by zapewniła stację ratunkową również w środkowej części swojego nabrzeża.
Zobligowano port do zainstalowania cyfrowego wstajfu na klucze w budynku sterowania mariny, zapewniając dostęp, stały dostęp do każdego, kto posiadał port, do środków komunikacji pozwalających na skuteczne wezwanie pomocy bez obecności osób trzecich. Zwrócono uwagę wszystkim kutrom wewnątrz mariny, że sposób transportu załogi i ich na pokład i z pokładu jest niebezpieczny i należy go zmienić. Wprowadzono środki mające na celu zacieśnienie łączności między personelem mariny a kapitanem jednostek rybackich, jak również strażą przybrzeżną. Udoskonalono konstrukcję drabinek bocznych przy marinie, które wystają daleko ponad skraj mola, po to by łatwo na nie było wejść i z nich zejść. Opracowano też program awaryjny i system szkoleń dla i osób, które na stałe stoją w porcie, ale też osób, które w tym porcie pracują. Jednak czy podobne zalecenia zastosowano do innych portów? Przyjrzyjmy się portom, które nas otaczają. Czy osoby, które wpadną do wody, mają w pobliżu drabinkę, by z niej wyjść? Czy inni mają drabinkę, by po nich wejść? Czy mola, nabrzeża, burty jachtów są oświetlone? Czy znów przechodząc przez trap lub boczne barierki jachtów, jesteśmy wyposażeni w bezpieczne obuwie? Czy zawsze jesteśmy w dwoje? Oraz co najważniejsze, czy zawsze jesteśmy w pełni odpowiedzialni za swoje ruchy, czyny, ale też szybkość reakcji? Czy jesteśmy trzeźwi? To pytania, na które znamy odpowiedź wszyscy, ale nie w każdym porcie jest ona taka sama. Niestety w wielu portach, które znamy, nie jest zbyt łagodna i pozytywna. I to właśnie szczególnie tam należy szczególnie zwrócić uwagę na bezpieczeństwo naszej załogi. Jacht, który stanie w porcie, nie jest bezpieczny. Nie do końca. Załoga również nie jest bezpieczna, nie do końca. Ale podobnie niebezpieczeństwo możemy dostrzegać, przechodząc przez ulicę, nawet na przejściu dla pieszych, lub idąc po prostu na zakupy. Po prostu pamiętajmy, że będąc na wodzie, nasz rozsądek musi być dużo wyżej posunięty i rozwinięty niż podczas chodzenia po zakupy, a na pewno nie mniej. Przynajmniej jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, nasze, bliskich, znajomych, jachtu i w ogóle kogokolwiek. To mówi dobra praktyka morska. Pływajmy przede wszystkim z rozsądkiem. Ja już serdecznie dziękuję wszystkim słuchaczom za wysłuchanie tej drugiej części podcastu. Mam nadzieję, że zmobilizuje nas do tego, byśmy nawet w porcie zachowywali się bezpiecznie. Za nami sezon żeglarski. Sami wiemy, w jakim stanie niektóre załogi wchodzą po trapie lub przez burtę. Całe szczęście wypadków na jachtach nie dostrzegamy zbyt często, ale gdy zachowamy się bezpieczniej, chodzi o drabinę, na pewno będzie ich jeszcze mniej. I tego wszystkim z serca życzę. A ja serdecznie dziękuję słuchaczom za wysłuchanie tego podcastu i wracam na górny pokład. Jest ciemno, musimy odsunąć jacht od kei, ponieważ zbliża się niska woda. Przy dość płytkim nabrzeżu musimy odsunąć na noc jacht od kei, zachowując również bezpieczeństwo dla załogi i wymaga to mojego zaangażowania na górnym pokładzie. Dlatego wracam do załogi, a wszystkim słuchaczom serdecznie dziękuję i życzę zawsze dobrych wiatrów, zawsze stopy wody pod kilem I tylko takich przygód, o których w przyszłości będziecie mówić całą prawdę, tylko prawdę i to z podniesionym czołem. Ahoj słuchacze, ahoj żeglarze i podróżnicy. Do usłyszenia niebawem.